Muzeum Dom PRL-u w Toruniu. Obywatelko, obywatelu, obywatele. Miejsce w Toruniu, nowe, a jednocześnie mające historię czasów PRL-u. Pani Joanna przenosi nas w czasy z proszkiem BIS czy mydłem Kajtek. Można przypomnieć sobie jego zapach, bo jest na stanie muzeum. W kuchni mamy kartki na żywność i żywność, jaka nam towarzyszyła w tamtych latach. Herbata Madras, budyń czy sok z wodą z syfonu. W pokoju możemy pograć na gitarze. Tak, eksponaty można dotykać, posłuchać Abby, czy wygodnie usiąść i zrobić sobie piękną fotkę na kanapie. I jeszcze wiele innych atrakcji i opowieści na ten temat. Ale warto tam pójść i przenieść się w te czasy samemu.